Wczoraj przeżywaliśmy Wielki Piątek. Takiej ciszy w Bazylice dawno już nie było. Gdybyśmy normalnie funkcjonowali, trwałaby całonocna adoracja. Tak cicho zazwyczaj jest tylko w tej krypcie, w której się znajdujemy, a która została poświęcona w 1214 roku. Ta cisza towarzyszy nam dzisiaj, w Wielką Sobotę. Prośmy Pana Boga, aby poprzez tą ciszę przygotował nas do radosnego przeżywania Wigilii Paschalnej. Wigilia Paschalna, trochę inna niż zazwyczaj, rozpocznie się w tej świątyni o 20:30. W niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego zapraszamy na dwie transmisje. Pierwsza o 6:30, a druga o godzinie 11:00. W poniedziałek wielkanocny tylko jedna transmisja o godzinie 11:00. Niech ta cisza, wymowna i trudna, prowokuje nas ku dobremu. Zostańcie w domach i łączcie się z nami za pośrednictwem Telewizji Wzgórz Trzebnickich. Życzę Wam, pomimo tego, że nie wszystko rozumiemy, dobrego czasu.